No myślę, że na pewno przeciwnik postawił wysokie warunki. Na pewno jest to bardzo poukładany zespół, bardzo dobrze wyszkolony i myślę, że pierwsze 15 minut na pewno było po naszej stronie, no ale potem to niestety po bramce oni przejęli inicjatywę i myślę, że do końca meczu prowadzili grę.
Pomimo tego dobrze zaprezentowała się Jarota, mieliście dużo sytuacji, aby tutaj zdobyć bramkę. Dlaczego się nie udało twoim zdaniem?
Nie wiem, no zabrakło mi się tego wykończenia, tak jak pan powiedział, i fajne miał Szewa okazję, też miał Dawid Pióro fajną okazję, no niestety nie udało się. Myślę, że to były kluczowe dwa momenty. No nic, no nie ma co teraz rozpatrywać, nie udało się niestety, przegrywamy i powinniśmy się skupić na następnym meczu, bo przegrana zdarza się, taka jest liga niestety.
Kolejne spotkanie z Lechem drugim. Tak terminarz się ułożył, że gracie dwa razy pod rząd z rezerwami. Z jakim nastawieniem pójdziecie do Wronek? Jak się gra z takimi ekipami, które są rezerwami ekstraklasowymi?
No myślę, że są to na pewno dobrze wyszkoleni przeciwnicy, no bo tutaj Pogoń, teraz na pewno Lech, to też jest dobrze poukładany zespół, więc na pewno pojedziemy zmotywowani do walki i będziemy walczyć o zwycięstwo, no bo taki jest cel, żeby wygrywać mecze, więc myślę, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten mecz po prostu wygrać.
Dzięki bardzo.